Moi drodzy, w końcu niebo się rozstąpiło idealnie przed świętami i zszedł nam na ziemię Passpartout 2, czyli następca gry, która była najlepszą serią na tym kanale. Mówię wam, to będzie druga najlepsza seria na kanale. W końcu możemy zostać znowu artystami, w końcu możemy rysować obrazy i zostać sławnym żabolem, który będzie słynniejszy niż jakiś Da Vinci, Van Gogh. Passpartout 2 wyszło oficjalnie. Do tego jest jeszcze po polsku, więc ja nawet nie wiem, co ja mogę powiedzieć na ten temat. Ja sobie przygotowałem specjalny, artystyczny kapelusz na tą okazję. To nie jest tak, że próbuję was teraz zagadać, bo gra się jakoś zaskakująco długo ładuje. Proszę bardzo, ukradłem od Genali beret z uszami królika. Nie wchodzi mi na głowę w ogóle, nawet jakbym się postarał, ale to nic, może leżeć nam na czubku głowy. Proszę bardzo. Kominek, sztaluga, lodówka, aneks kuchenny, to wszystko to, co bardzo dobrze nie znamy z pierwszej części, bo w pierwszej części rysowaliśmy na tle muru. Co za bałagan, zgadzam się. Czy w lodówce mamy cokolwiek do jedzenia? Stary, czy ty masz za co jeść? Nie masz za co jeść, nic tu nie ma. W kominku przynajmniej możesz się ogrzać, okej? Nie masz jedzenia. Robi się trochę chłodno. O matko, stary. Dobra, sztaluga. Namalujmy sobie coś przyjemnego na gazetach, prawda? Chwila. Famous artist missing for days. Słynny artysta jakby zaginął. Legendarny artysta Passpartout nie był widziany od tygodnia. Co ważniejsze, Passpartout nie tworzył żadnych obrazów od ponad 3 lat i został zapomniany. Słynne studio na sprzedaż. Zobaczcie, to jest to studio, do którego byśmy doszli w pierwszej części. Chwila, ktoś do mnie puka. Halo, dzień dobry. Proszę mi nie mówić, że jestem... <laughs> że mnie eksmitujesz czy coś. Please, please. Hej, zalegasz z czynszem za 3 ostatnie miesiące? Wiedziałem. Zapłać. Możemy mu zapłacić starym długopisem, kłaczkiem albo zmiętym papierem. <laughs> Niech będzie kłaczek, proszę bardzo. To nie są pieniądze. Przykro mi, kolego, ale mam kolejnego najemcę na twoje miejsce. Czas na twoją eksmisję. Zatrzymam cokolwiek ci zostało na poczet długu. Pozwól, że przynajmniej podrzucę cię do miasta. Spotkajmy się przy mojej łodzi. I tak, moi drodzy, i tak się żyje. I tak się żyje w tym nadmorskim miasteczku. Raz jesteś najsłynniejszym artystą na świecie, raz mieszkasz w jakimś budynku chyba po starej latarni morskiej i jesteś na samiusieńkim dnie. Proszę bardzo, Bobby. Naprawdę chciałbym móc pozwolić ci zostać. Łódź. Gotowy do drogi?
Nie mam nic innego do wyboru, naprawdę. Jakby zostałem po prostu potraktowany jak nikt, a byłem kiedyś najsłynniejszym artystą na świecie. Zresztą widzieliście w odcinkach z pierwszej serii, gdzie rysowaliśmy prawdziwe arcydzieła sztuki. Byliśmy... O proszę, zobaczcie. Pojawiliśmy się tam, gdzie testowaliśmy demo, czyli prawdopodobnie demo to był po prostu fragment jakby prologu, więc uwaga, uwaga, panie Benjaminie, my się bardzo dobrze znamy, Benjamin. O, i ty też nas kojarzysz, super. Passpartout, czy to ty? Benjamin? Sakre, czy to ty jesteś tym tajemniczym podróżnym? Co się stało? Eksmisja, bezdomny, zagubiony. Powinna być jeszcze czwarta opcja, wszystko powyżej. Ej, jestem bezdomny, stary. Jak do tego doszło? Och cóż, wszystko na pewno się ułoży. Nie znam francuskiego. Jeśli chcesz znać moje zdanie, to uważam, że zasługujesz na więcej. No oczywiście, że zasługuję na więcej. Parę lat temu sprzedawałem ci obrazy za 30 jakiejkolwiek waluty tutaj mamy. Jesteś artystą, artystą fantastycznym. Mógłbyś dokończyć moje dzieło. Rozpoznajesz te przybory? Kupiłem je na pchlim targu. Same pędzle nie tworzą magii. Zresztą jak widać na załączonym obrazku. Oto twój stary okrągły pędzel i zwykła paleta. Zobaczmy, co potrafisz. No i słuchajcie, tak oto zostaliśmy wrzuceni w sumie bez naszej zgody do ponownego malowania. Może nam się artblock skończy, słuchajcie. Pomalujmy naszemu ziomeczkowi. Okej, coś tu się... Dobra, coś się bardzo źle dzieje z... Jak próbuję rysować na tablecie graficznym. Mam nadzieję, że to jest jakiś błąd tymczasowy, bo ja bym bardzo chciał jednak korzystać z tabletu, bo jest dużo przyjemniej, no ale dobra. Jako że nie możemy tutaj nic zrobić i nie możemy tego obrazka cofnąć, to ja proponuję, abyśmy zaczęli rysować od samego początku. Ja mam perfekcyjny pomysł. Po co rysować i Benjamina, i bagietkę, kiedy my możemy narysować po prostu Benjamina bagietkę. Wybierzmy sobie tutaj bagietkowy kolor. Rysujemy wielką, długą bagietę. Proszę bardzo, jaka choróbka francuska. Doskonale, żeby była jeszcze bardziej francuska, oczywiście brakuje kilku elementów. Te elementy są ekstremalnie ważne, zaraz wam je pokażę. Może tak, pierwszy element to... O, jakie to jest w ogóle małe, poczekajcie, troszeczkę większy musimy mieć ten kolorek, proszę bardzo. Bagietka musi mieć te takie pęknięcia. O, siup, to jest ważne. Musimy też dać jakiś ładny obrys dookoła tej bagietki. O, myszką się rysuje tak tragicznie. Dobra, trochę taki peanut butter jelly time, prawda? Zobaczcie, zrobimy sobie jedną nogę.
Drugą nogę. Potrzebujemy tak, potrzebujemy oczu naszego Benjamina, proszę bardzo. <laughs> Ej, to serio wygląda jak peanut butter jelly time. Okej. Oko jedno. Oko drugie. Bujny, bujny, piękny francuski wąs. I brakuje nam jeszcze jednej ważnej rzeczy, czyli naszego bereciacha. Proszę bardzo, bereciach. Ciach, jaki beret, patrzcie. Normalnie prawie taki jak mój, tylko że ten rzeczywiście siedzi na głowie i jest założony, a mój leży na głowie, bo jest za mały. Tak czy inaczej, proszę bardzo, o. Ale słuchajcie, koleś nie ma króliczych uszu przyczepionych do beretu. Ja nie wiem, co tutaj próbuję osiągnąć. Ale okej, oto mój rysunek. Dodam jeszcze chmurki, proszę bardzo. Chmurka jedna, chmurka druga. Mogą być dwie chmurki. Gotowe. Ui, widzę w tym artystę, którego zapamiętałem. Wygląda na to, że przybory znalazły swój nowy dom. Proszę, zatrzymaj je. Weź też sztalugę. Teraz możesz malować jak za starych, dobrych czasów. A skoro o starych czasach mowa, może spróbujesz sprzedać ten obraz? Mam stół, który może ci się przydać, jest w moim sklepie. Spotkajmy się tam. Idziemy w takim razie za Benjaminem. Benjamin, widzę, że twój biznes się dosyć mocno tutaj rozwinął. My mamy piekarnię. To jest piekarnia u Benjamina, czy to jest sklep odzieżowy? Bo widzę, że można kupić ubrania, żeby wyglądać jak Benjamin. Może on też jest już sławny. Tak czy inaczej. Mamy tutaj stoliczek, na którym możemy sobie nasz obraz po prostu wystawić. Móc znowu zobaczyć twoje obrazy na ulicach, co za wspaniałe uczucie. Wiesz, że ten stół jest przenośny, prawda? Jeśli chcesz, to mogę ci go sprzedać za 50 euro. Domyślam się, że nie masz teraz najlepszej sytuacji finansowej. Możesz wrócić później, żaden problem. A póki co sprzedaj parę obrazów, jestem pewien, że szybko się rozejdą. Okej, mam do ciebie, koleżko. On chce ode mnie za 36! Dobra, dobra, nie mam pieniędzy na nic, nie mam pieniędzy na jedzenie, nie mam pieniędzy na cokolwiek. Proszę bardzo, bierz ode mnie ten obraz. Dostaliśmy dwa osiągnięcia, dostaliśmy 36, to chyba są euro. Więc musimy namalować coś nowego, słuchajcie. Słuchajcie, bo my tu zaczęliśmy wszystko bardzo, bardzo źle, ok? Jesteśmy żebrakiem, jesteśmy bezdomnym. Czemu mamy sprzedawać obrazy? Jeśli jest się żebrakiem, najlepszą opcją jest wzięcie kawałka kartonu, napisanie na kawałku kartonu zbieram pieniądze, jestem biedny, proszę, daj mi na jedzenie. I zamiast wystawiać te obrazy na jakimś tutaj stoliku i czekać, aż ktoś przyjdzie i kupi, możemy po prostu stanąć pod sklepem, w kącie, siąść na ziemi, wysmarować się błotem i po prostu będą nam ludzie dawali pieniądze tak po prostu. I nie będą zabierać nam kartonu, a jak narysujemy obraz, to będą ten karton zabierać. Nie, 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 słuchajcie, tak się nie bawimy. Tak się nie bawimy, biorę czarny kolor i uwaga, Jestem taki biedny. Zbieram... Na co możemy zbierać? Coś, żeby ludziom się zrobiło smutno, nie na jedzenie, bo zaraz powiedzą, że chcę sobie kupić jakieś tanie wino. Zbieram na chorą... Nie, nie mamy niczego chorego. Zbieram na... Wiem. Zbieram na leki. Proszę bardzo. Tytuł obraza... Żebrak. Proszę bardzo. Gotowe. Zobaczcie, jaki piękny obraz. Wystawiamy go automatycznie. Proszę bardzo, jestem taki biedny. Zbieram na... Benjamin! Ale to... To nie do ciebie miał być ten. Skoro dajesz mi 49, to proszę bardzo. Ja ci i tak zaraz to 49 oddam. No dobra, wróciłeś po stół za 50. Tak, daj mi. Dej, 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 dej. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, czas tu się troszeczkę rozejrzeć. Zobaczcie, jest coś na sprzedaż i nasz George R. R. Martin. Czy ty sprzedajesz te pomieszczenie? Zainteresowany? Kupiłem to od jakiegoś malarza już wieki temu. To miejsce było moją samotnią. Tutaj pisałem, ale to już przeszłość. Może być twoje za jedyne 1499. 1499? O matko, a tu co tu się dzieje? Przepraszam, Amelii? La la du du. Przepuść mnie. Jam jest królowa schodów, tylko prawdziwi artyści mogą przejść dalej. Koleżanko, ja byłem najsłynniejszym malarzem na świecie. Dziadek mówi, że prawdziwy artysta musi przedać przynajmniej 3 przybory. Czy mam tyle? Nie mam 3 przyborów. Wróć, kiedy będziesz prawdziwym artystą. Taki kompletny brak szacunku. Taki kompletny brak szacunku, ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Idźmy może w stronę doków. Tutaj... Aha, tutaj byliśmy, dobra. Aha, przyszedłeś w samą porę. Co? Co, Harry? Czego chcesz ode mnie? To niebezpieczne wody. Niebezpieczeństwo? Słyszałeś o rekinorkach? Nawet piranie się ich boją. Właśnie złapałem jedną zaraz za przystanią. Dziwne, że nie powinno ich tu być. Jedno ugryzienie rekinorki może zabić. Potrzebny nam jakiś znak ostrzegawczy, zanim szczury lądowe zaczną pływać. Prosiłem Benjamina, ale nie udało mi się uchwycić niebezpieczeństwa rekinorki. Jego znak wygląda bardziej jak gupik. Pomogę. Widziałem, że mogę ci zaufać. Czyli, moi drodzy, musimy zrobić znak informujący o tym, że mamy rekinorki. Jak wyglądają rekinorki? Nie interesuj się. Ja się nie interesuję i ja nie potrzebuję wiedzieć, jak wyglądają rekinorki, żeby zrobić znak ostrzegawczy przed rekinorkami, ok? Proszę bardzo, musimy trochę powiększyć nasze tutaj... O, ojoj, ojoj, dobra, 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 ładnie, ładnie, o, ostrożnie, ostrożnie malujemy, dobra. Zobaczcie, perfekcyjnie, o!
O nie, chwila. Ja tu jeszcze środka nie zrobiłem. O nie, dobra, dobra, i tak będzie brzydko, i tak będzie brzydko zamalowane, i tak będzie brzydko zamalowane. Nie martwimy się tym, proszę bardzo. No dobra, nie jest zbyt tutaj ładnie, ale spokojnie. To nie ma być ładnie, to ma być tanio, więc uwaga, uwaga, rekinorka. Jak może wyglądać rekinorka? Rekinorka na pewno ma paszczę pełną zębów. Ma pewnie taki nos trochę jak rekin, ale ma też trochę kolory jak orka. Nie wiem, jak orki wyglądają tak z kształtu, wiem, że są czarno-białe, więc zróbmy może czarno-białego rekina. O, i to będzie dobre podejście, proszę bardzo. I orki mają taki tutaj chyba taką łatę. Nie wiem, czy to jest łata pod ich ciałem, czy na ich ciele. Nie ma to żadnego znaczenia. Proszę bardzo. Rekinorki będą miały tutaj łatę, żeby było, że są złe, proszę bardzo, bo są drapieżne, to mają tutaj bardzo złą brew. Proszę bardzo, krwiożercze zęby. Proszę bardzo, zęby są białe, bo oczywiście orki żyją w wodzie słonej, a w wodzie słonej nie ma cukru, to znaczy, że nie ma też tam próchnicy. Proszę bardzo, 200 IQ. Jeśli chcecie mieć białe zęby, zostańcie rybą. Ale wracając do naszej oreczki pięknej, mamy piękną oreczkę, dajmy tylko jeszcze tutaj taki, wiecie, znak ostrzegawczy, wykrzyknik, żeby każdy wiedział, uwaga, uwaga, niebezpieczeństwo, co to mi się tutaj stało? Chwila, chwila, chwila. Domagam się co najmniej 50 euro. Rekinorka, zobaczmy, co potrafisz. Rekinorka dla ciebie. Bum. Świetna robota, to powinno im wystarczyć. 75, Harry, mój przyjacielu, mój wybawco. Normalnie my możemy sobie chyba zaraz pójść i zjeść jedzenie. Jak normalny człowiek, który je jedzenie. Chociaż tak szczerze mówiąc, to my chyba nie jesteśmy człowiekiem. Jesteśmy kukiełką, która wygląda jak żaba, ale to nic. Zobaczmy, co my tu jeszcze mieliśmy. O! Questa mamy jeszcze jednego. Słuchajcie, jeszcze jeden quest, proszę bardzo. Ja mogę questa chętnie tutaj z tobą ogarnąć. Feng Shui jest zepsute. Feng Shui? O, mon dieu, wyczułam złe feng shui w mojej restauracji. To pewnie dlatego nikt tu nie je. Może dlatego, że w tym miasteczku po prostu nie ma ludzi żadnych. Mógłbyś dla mnie namalować coś? Coś w zgodzie z naturą. Naprawdę? Fantastycznie. Myślę, że mam odpowiednią ilość shui. Także dodam trochę ekstra feng. Nie wiem, czy to... Chwila.
A tu co mamy? Znalazłeś transparent. Ktoś włożył wiele energii, żeby go ukryć. Co my tu mamy? Chwila, chwila, chwila. Co to jest? Lazy Landlord Loser. Ktoś normalnie bojkotuje grę o Tron, moi drodzy. Ktoś napisał, że Lazy Landlord, czyli że właściciel mieszkania, nasz George Martin, jest loserem. Okej, dobrze wiedzieć, może nam się to do czegoś przyda. A póki co, nasz ziomeczek restaurator chce coś związanego z naturą. Tylko pytanie, czy on rozróżnia w ogóle, co na tych obrazach jest, czy on po prostu chce, żeby było zielono? Bo jak chce, żeby było zielono, to możemy zrobić mu, słuchajcie, pranka. Zróbmy coś, co jest kompletnie niezwiązanego z naturą, ale zróbmy, żeby było zielone i wyglądało jak coś związanego z naturą. Proszę bardzo. Narysujmy mu przepiękny, naturalny szyb naftowy. <laughs> Piękny, naturalny szyb naftowy z fabryką obok, z kominami. Komin, proszę bardzo. Tutaj jakieś mogą być rury, jakieś zbiorniki, proszę bardzo, doskonale, perfekcyjnie. Piękna, słuchajcie, przepiękna, piękny, naturalny pejzaż, chciałem powiedzieć. Nagrywam to bardzo rano, więc może mi się trochę dzisiaj język plątać, ale to dlatego, że chcę wam to nagrać jak najszybciej. Gra miała premierę wczoraj o godzinie chyba 19, no ale o 19 już bym wam tego po prostu nie wrzucił. Proszę bardzo. Tutaj mamy spalanie, a tutaj mamy dymek. O, jeśli koleś chciał mieć feng shui, to będzie miał perfekcyjny feng shui. Typowy obraz dla typowego restauratora. Jeszcze dodajemy chmurki, nasz element rozpoznawczy. Chmurki muszą być. Trochę takie zielone, wiecie, kwaśny deszcz. Wszystko jest źle, wszystko jest trujące. Perfekcyjnie. O, i tu zróbmy jeszcze, że w ogóle ta ropa to naftowa to wycieka do takiego bajorka. O. To jest katastrofa klimatyczna jak nic. Nazwijmy to Natura 2000. Chyba jest coś takiego jak Natura 2000, jakieś takie parki. Nieważne. Natura 2000. Steve, to dla ciebie, proszę bardzo. Feng Shui. Czy mam coś dla ciebie? Oczywiście, że mam. Mam obrazek o treści Natura 2000. Voila, idealna ilość feng dla mojego shui. Świetna robota, niemal słyszę nadchodzące tłumy. I nam jeszcze stóweczką poratował. Kierowniku, szefunciu, dziękuję, dziękuję. Całuję rączki, całuję rączki. Idziemy sobie kupić winiacza za tą kasę. Tu mamy jakąś dziurę. Kto ma wiedzę na temat nieruchomości i budownictwa, powinien być w stanie zająć się wypełnieniem tej dziury. Nieruchomość i budownictwo. Czy nasz George mógłby się tym zająć? Możliwe, ale poczekajcie.
Ja chcę zajść do Benjamina, bo nas tu jeszcze nie było, a on tu ma, zobaczcie... A, on tu ma malunkowe rzeczy. Możemy mieć albo ołówek, albo pióro wieczne, albo płaski pędzel. O matko, ile tu jest teraz rzeczy do kupienia. Powinniśmy sobie coś kupić, prawda? Kupmy sobie ołówek, płaski pędzel. Możemy sobie kupić płaski pędzel i dzięki temu, wydaje mi się, mieszkańcy zwracają na ciebie większą uwagę. Okej, widzicie, wystarczy kupić ołówek i już nagle ludzie nas zaczynają bardziej lubić. Dzień dobry. Przepraszam, Amelie, bo ja mam już 3 przybory. Ukłoń się przed swoją królową. Rusz się. Jesteś już tym artystą? Masz 3 przybory? Tak. Masz! Dziadek mówi, że artyści potrafią posługiwać się pędzlami, jakby były przedługimi palcami. Udowodnij, że masz super długie... Narysuj dla mnie arcydzieło. Może coś słodkiego. Jeśli mi się spodoba, to pozwolę ci pójść dalej, przysięgam. Ja chyba wiem, co my musimy zrobić, słuchajcie. Ja chyba wiem, co my musimy zrobić. Musimy narysować coś słodkiego, a tego typu osobie jedyna rzecz słodka, która się spodoba, to chyba ona sama, więc narysujemy po prostu ją i użyjemy naszego tak zwanego argumentu Fernando z Erasmusa i będziemy naszym wdziękiem osobistym porywać serca kobiet. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Mamy jakiegoś Gerarda. Często powtarzam Amelii, że przybory, które jej kupuję, pomogą jej zdobyć uznanie wśród odbiorców. Pamiętam czasy, kiedy artyści przybywali do Phoenix z dalekich krain tylko po to, aby uchwycić jego piękno. W pewnym momencie coś się zmieniło. Prawdziwa szkoda. Mam nadzieję, że moje wnuki zobaczą pewnego dnia to, co ja w latach młodości. Powinieneś zająć się swoją wnuczką albo córką, bo mnie nie chce przepuścić. O, zobaczcie, tu nas jeszcze nie było. O, my też cię znamy, syn. Znamy cię, znamy cię, znamy cię. Stary, chcesz nam pomóc z kilkoma plakatami? Dziura, plakaty. To może tak, plakaty. Potrzebujemy plakatów w całkowicie legalnym celu. Wchodzisz w to? Oczywiście. Nieźle. Niech krzyczy rebelia. Masz tu plakat. Możesz go gdzieś powiesić, czy co tam chcesz. Okej, czy możemy ci dać po prostu plakat z twoim chyba starym, bo to widzę George Property. To chyba chodzi o to, ale dobra, nie dawajmy mu może tego plakatu. Zapytajmy jeszcze o dziurę. Dlaczego mówisz do mnie o dziurach? George to prawdziwy problem. Niby taki zajęty, że nawet nie ma czasu na załatanie zwykłej dziury. <gasps> Czyli o to chodzi.
Czyli ona nienawidzi George'a. Okej, okej, masz. Proszę bardzo. Lazy landlord loser. Doskonałe, czas szerzyć rewolucję. Może jest w tobie buntownik, jeśli jest, to bardzo fajnie. A pieniążki? Ech, myślałem, że jesteś inny. Mam 75 euro, weź sobie. Do zobaczenia. Sorry, ja tutaj nie jestem dzieckiem jakiejś rewolucji, ja potrzebuję pieniędzy do życia, sorry, jestem materialistą. Zostało nam, słuchajcie, dzisiaj w odcinku zrobienie jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. O! Koszta śmieci? Szukaj? Dlaczego ludzie wrzucają tylko bezużyteczne rzeczy? Szukaj ponownie. Przecież dopiero co go sprawdziłeś, był pusty, nadal jest pusty. Przeszukaj ponownie. Zdesperowany? Już go przeszukałeś, nadal jest pusty. Przeszukaj ponownie. Przecież dopiero co sprawdziłeś. Dobra, dobra, czyli nic tam na pewno nie znajdziemy. Rozłóżmy swoją sztalugę. Ja bym to zrobił... O matko, jak ja mam cokolwiek namalować, kiedy nie wiem, gdzie ona jest i jak ona wygląda. Poczekajcie, zapiszmy sobie ten obraz na razie. Pójdźmy na górę. Siema. Masz kwiatek i rude włosy, niebieskie okulary. Rude włosy. O, dobra. Perfekcyjnie, magnifique, magnifique. Okular jeden, okular drugi. Proszę bardzo. Musimy zrobić jeszcze oczy w środku. Jedno oko, drugie oko. I żeby nikt nie mówił, że nie jest wystarczająco słodko, to proszę bardzo. O! <laughs> To nie jest słodko zdecydowanie. Koszulka chyba niebiesko-biała, prawda? Więc użyjmy... Aha, nie możemy używać nawet białego. Musimy w takim razie sobie zrobić tutaj obrys niebieski. <laughs> To nie wygląda dobrze, to nie wygląda dobrze kompletnie, zupełnie nie wygląda dobrze. I ona miała jeszcze jakiś tutaj jakby kwiatek we włosach, coś tu miała, prawda? My nawet nie użyliśmy naszych nowych przyborów kompletnie. Słuchajcie, użyjmy naszych przyborów, żeby ludzie myśleli, że jesteśmy bardziej profesjonalni niż byliśmy. Proszę bardzo. Troszeczkę tutaj jakichś takich ładnych elementów. Wszystko ma być takie, wiecie, takie poszarpane, bo wtedy będzie wyglądało, że wiemy, co robimy, a nie wiemy, co robimy zdecydowanie. Więc proszę bardzo, o i o. Użyjmy jeszcze tutaj tego pędzelka. Co z tego, że zamalowujemy nasz kolor naszym kolorem, to nic. Dodajemy jeszcze słoneczko, proszę bardzo, żeby było słońce. Proszę bardzo. Doskonale. Gotowe. Słodki obraz. Perfekcyjnie, doskonale, cudownie. Siema. Chciałbym, żebyś mnie przepuściła. Namalowałem obraz, żeby się tutaj podlizać. Oto ty. To dla ciebie. Wow, królowa lubi to, ale słodki, prawdziwy z ciebie artysta. A twoja królowa pozwala ci przejść.
Znudziły mi się te schody. Cześć! Co, to tyle? Jakby to wszystko. Tak się tu męczyliśmy. Namalowaliśmy ci obraz za darmo. Podlizowaliśmy się tobie, a ty stwierdziłeś, że co, że sobie pójdziesz. Mamy przynajmniej, zobaczcie, latające szczury. I mamy zupełnie, zobaczcie, nowe jeszcze, nowe poziomy i nowe wyzwania. Więc tutaj jest perfekcyjny czas, żeby... O! Tak czy inaczej jest perfekcyjny czas, żeby odłożyć nasz artystyczny... Zawsze zapominam, jak to się nazywa. Beret. I słuchajcie, skończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę. Jak widać, ta gra jest troszeczkę inna niż tamta. Pod tym względem, że tam po prostu rysowaliśmy cały czas cokolwiek, cały czas jakiekolwiek obrazy. Tutaj mamy troszeczkę fabułę, co jest, myślę, całkiem fajnym pomysłem. No i cóż, wychodzi na to, że widzimy się w kolejnym. Dzięki za oglądanie. Cześć!